Cześć. Witajcie po raz kolejny na kanale Ragnar.pl. Dzisiaj zapraszam Was na krótką recenzję G-Shocka, o którym w momencie premiery mówili wszyscy fani marki. Jedni mówili dobrze, inni źle, ale jak to mawiał klasyk, ważne, że mówili. Więc i u mnie nie mogło zabraknąć tego modelu. Do recenzji zegarek wypożyczył mi sklep Salony Jubilerskie Goldlux, za co serdecznie dziękuję. Z kodem RAGNAR otrzymacie zniżkę do 20% na cały zegarkowy asortyment. O jakim modelu mowa? Żeby Was nie trzymać w niepewności, widzicie to w miniaturce. Jest to model GW-9500-1ER oparty na module 3553, czyli nowy Mudman. I ważna informacja, słuchajcie, ode mnie. Większość youtuberów zegarkowych tytułuje ten model następcą Rangemana GW9400. Tu Wam wkleję zdjęcie i link do recenzji na moim kanale. Ja idę w opór tej teorii i dla mnie literalnie jest to następca modelu Mudman G9300, którego mam w kolekcji. Wkleję Wam zdjęcia i też możecie sobie obejrzeć jego przebiórkę, w zasadzie nie recenzję, a przebiórkę w nowe ciuchy. Ale nie o starym Mudmanie mówimy, a o Mudmanie nowym. Rozpakujmy klasyczne pudełeczko. W środku instrukcja i papiery. Klasyczna puszeczka. I jest nasz bohater w wersji pozytywowej wyświetlacza. Występują jeszcze dwie wersje kolorystyczne, tu Wam wkleję. I tak się nowy Mudman prezentuje. Najpierw sobie go obejrzyjmy, jak on jest wykonany. Koperta, bezel wykonany z tworzywa w takim matowym wykończeniu. Trafia do mnie ten kolor. Srebrne przyciski, srebrne wkręty i gdzieniegdzie czerwone akcenty, tak jak możecie zobaczyć. Przycisk podświetlenia, I przyciski funkcyjne, co warto zauważyć, z tej strony przyciski są srebrne. O, ostrość uciekła, a z drugiej strony już są plastikowe i czarne. Stylistycznie chyba o tym wspominał. Stylistycznie mogłoby być to zachowane z jednej i z drugiej strony, srebrne lub czarne przyciski. Chyba mówił o tym Tomek Gołębiewski w odcinku poświęconym temu zegarkowi. Pasek, taki fakturowany, informacja Mud Resist, Tough Solar, Multiband. Bardzo przyjemny pasek, fajnie wykonany. Tutaj sygnowana szlufka, sprzączka G-Shockowa, standardowa, bez <clears throat> fajerwerków. Napis Triple Sensor. Bardzo fajna, stonowana wersja kolorystyczna, gdzieniegdzie tylko te czerwone akcenty, trochę jasnych akcentów, reszta taka uniwersalna, kolorystycznie czarna, pasująca niemal do wszystkiego. Wyświetlacz pozytywowy, duży, bardzo czytelny. Mi osobiście te wyświetlacze duże w tych nowych G-Shockach modelach nie do końca przypadły do gustu. Dla mnie jednak klasyczny G-Shock kojarzy się z tymi mniejszymi, bardziej, nie wiem jak to nazwać, starego typu wyświetlaczami. Nie jestem ekspertem, natomiast ta stylistyka nie do końca mi odpowiada, ale zdaję sobie sprawę, że znajdzie się mnóstwo osób, dla których czytelność i właśnie ta forma prezentowania czasu i innych funkcji będzie jak najbardziej na plus. Atrapy wkrętów. Generalnie stylistyka jest, powiem Wam szczerze, bardzo fajna. Ja nie do końca rozumiem krytyków, znaczy nie, że ich nie rozumiem, rozumiem, z czego ta krytyka wynika, natomiast powiem Wam szczerze, mnie ten zegarek nie odrzuca stylistycznie, on mi się podoba, z wyjątkiem oczywiście tego wyświetlacza, ja bym tu trochę pozmieniał, ale reszta jest na duży plus. Są skrzydełka, które pomogą utrzymać kopertę zegarka na mniejszych nadgarstkach. Bardzo fajnie się to prezentuje. Tak sobie zobaczmy z daleka. Dekielek jeszcze. Klasyczny madmanowski dekielek. Niestety krecik przykryty jest hologramem Zibi, potwierdzającym autentyczność zegarka.
Wodoszczelność 200 metrów, dekielek ładny, nie taka standardowa blaszka G-Shockowa, ale już taki porządny kawał stali. Mamy też informację, że mamy tutaj zastosowaną część koperty wykonana jest z karbonu, co w nowych modelach G-Shocka powoli staje się standardem. Naprawdę bardzo, bardzo sympatyczny zegarek. Może niekoniecznie ta wersja kolorystyczna trafiłaby do mojej kolekcji, ale dosyć niska jak na G-Shocka koperta. Zresztą zrobimy za chwilę przymiarkę i zobaczycie, jak to wygląda. Co my mamy na pokładzie tego G-Shocka? Co ważne, mamy możliwość radiowej kalibracji czasu, czyli Multiband 6, wskaźnik wschodu i zachodu słońca, mamy kompas, termometr i wysokościomierz. To już dużo. Mamy 5 alarmów, mamy 24-godzinny timer, mamy stoper, tryb czasu światowego w jednym z 48 miast znajdujących się w 31 strefach, tak jak podaje producent. I może przejdźmy sobie powoli przez te funkcje. Wszystko jest bardzo czytelne, bardzo dobrze widoczne. Nie ma się, jeżeli chodzi o czytelność, do czego przyczepić. To co, uruchomimy sobie jeszcze barometr. 1007 hektopaskali. Uruchomimy sobie wysokościomierz. On jest nieskalibrowany, więc nie będę do końca wierzył tym wskazaniom, że jesteśmy 52 metry nad poziomem morza. I mamy kompas, który jest wyrażany w postaci dwuwarstwowego, dwóch wyświetlaczy nałożonego jeden na drugi i jeden z tych wyświetlaczy wyświetla w tej chwili te pasy kompasu, co jest dosyć ciekawym zabiegiem. To co? Mierzymy i sprawdzamy podświetlenie.
Proszę bardzo, mój nadgarstek 17,5 cm i powiem Wam tak. To, że powiedzieć, że leży idealnie, to jak nic nie powiedzieć. Zegarek leży świetnie, widzicie, zapięty na piątą dziurkę. Te uszy tutaj robią ogromną robotę. Zegarek jest niezwykle lekki. No naprawdę świetnie, świetnie leży na nadgarstku. Ja nic tu nie muszę korygować, nic mnie nie ciśnie, nie jest za luźno. Naprawdę świetnie to wygląda. Zresztą to z innych recenzji mocno się wybijało, że zegarek, mimo tego, czy dany recenzent go dawał mu pozytywną opinię, czy negatywną opinię, jeżeli chodzi o wygląd, to przebijało się w recenzjach informacja o wygodzie tego konkretnego modelu i ja to potwierdzam. Zobaczmy sobie jeszcze, jak Mudman świeci. No tutaj nie będzie się kompletnie do czego przyczepić. Jeżeli chodzi o kompletne omówienie funkcji, odsyłam Was do filmów innych takich youtuberów jak Tomek Gołębiewski czy Matej, którzy szczegółowo omawiają funkcje wszystkich modeli marki G-Shock, które pojawiają się na rynku, praktycznie wszystkich. Ja w swoich filmach tego nie robię, nie jestem specjalistą od G-Shocków. Ja Wam i moim widzom prezentuję ten model raczej jeżeli chodzi o podstawowe funkcje, wygląd, przymiarkę i to, jak nam zegarek świeci i jak się na żywo prezentuje. A takie moje klasyczne podsumowanie. Dla mnie to dobrze wykonany zegarek, który ma w sobie wszystkie cechy G-Shocka, również tego klasycznego. Dodatkowo sensory, Tough Solar, Multiband 6, błotoodporność, bo to Mudman, no i bardzo czytelny wyświetlacz. To jest mocny punkt tego modelu. Co do wyglądu, kwestia gustu. Ja wolę starego Mudmana, ale to nie znaczy, że Wam się musi podobać stary Mudman i odwrotnie, Wasza decyzja. Tak naprawdę za rok, dwa więcej zobaczymy, jak ten model się sprzedawał i to będzie tak naprawdę rzeczywista ocena popularności tego modelu wśród użytkowników. Ja Wam serdecznie dziękuję za dzisiaj. Trzymajcie się ciepło, nie zapomnijcie o łapkach w górę, o zasubskrybowaniu tego kanału, o kliknięciu w dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych filmów. Do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się ciepło. Cześć.